Kasia poszukiwana jest przez bliskich i policję od poniedziałku dwudziestego czwartego lutego. Ślad po niej zaginął, dziewczyna do tej pory nie dała żadnego znaku życia. Kasia dnia dwudziestego czwartego lutego wyszła z domu około dziewiętnastej trzydzieści i nie wróciła. Siedemnastoletnia Katarzyna Wróbel pochodzi z Będkowic położonych w województwie małopolskim. Policja apeluje do mieszkańców okolic, by przypomnieli sobie, czy nie widzieli podobnej dziewczyny. Rysopis zaginionej, sto sześćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, pięćdziesiąt pięć kilogramów. Sylwetka szczupła, twarz podłużna, zielone oczy, prosty nos i małe, przylegające uszy. Kasia jest blondynką o prostych włosach sięgających ramion. Na pewno wiadomo, że w momencie wyjścia z domu nastolatka miała na sobie spodnie, sportowe buty na podwyższonej czerwonej podeszwie, zabrała ze sobą różową torebkę wykończoną falbanką. Policja prosi o kontakt każdego, kto coś wie i może pomóc w odnalezieniu nastolatki. Z funkcjonariuszami można się kontaktować pod numer telefonów czterdzieści siedem tysięcy osiemset trzydzieści dwa jedenaście pięćdziesiąt lub dwanaście tysięcy dwieście osiemdziesiąt pięć zero jeden zero siedem, a także sto dwanaście. Fotografia Policja. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.